Pociecho nieszczęśliwych. Nieszczęście może mieć różne oblicza. Widziałem biedne dzieci w Afryce z wielkimi uśmiechami na twarzy. Widziałem też rozpacz opływających w bogactwa z iPhone'ami w rękach. Święty Józef uczy nas, że prawdziwe szczęście nie polega na wypełnianiu swojego własnego planu, ale na zawierzeniu się Bożemu prowadzeniu. Józef może być pociechą nieszczęśliwych, ponieważ potrafi znaleźć szczęście w tym, czego nie rozumiał i nie wybierał. Prośmy świętego Józefa o umiejętność zawierzenia się Bogu i przyjęcia naszego życia takim, jakie jest. Tylko akceptacja obecnego stanu życia umożliwia twórczą i odważną przemianę rzeczywistości. Dzięki temu, który jest większy od naszego serca i zna wszystko. Niech serce świętego Józefa będzie pociechą dla wszystkich nieszczęśliwych.
Przyjemność łączy się z naszym ciałem, a radość z sercem i umysłem. Prawdziwa radość człowieka to ta płynąca z czystego sumienia. Kto tak myśli, radość dotarcia do prawdy nigdy nie będzie dla niego cierpieniem, ponieważ wie, że jego szczęście ma tylko jedno imię – Bóg. Rozczarowań doznajemy zawsze, kiedy Boga jeszcze nie odnaleźliśmy, a poczucie zawodu nie jest spowodowane brakiem pieniędzy, stanowiska, sławy czy poziomu witamin, lecz wynika z niedoboru sytości w Bogu. Serce Józefa uczy nas, że choć jesteśmy stworzeni do szczęścia, prawdziwe szczęście nie istnieje w czasie, lecz w nieskończoności, a wszystkie nasze rozczarowania są drogowskazem.
Poddanie się Bogu, będące gotowością woli do poświęcenia się Jego służbie, nie jest niczym innym jak praktyką pobożności, która stanowi jeden z przejawów cnoty religijności. Wspólnota życia Józefa i Jezusa skłania nas jeszcze do rozważenia tajemnicy wcielenia właśnie w aspekcie człowieczeństwa Chrystusa, tego boskiego narzędzia skutecznie służącego uświęceniu człowieka. Mocą bóstwa Chrystusa jego ludzkie czyny były dla nas zbawienne, będąc przyczyną łaski tak ze względu na ich moc zasługującą, jak też dzięki swej niezawodnej skuteczności.
Przyjście Jezusa między nas jest darem Ojca, aby każdy mógł się pojednać z rzeczywistością swojej historii, nawet jeśli jej do końca nie rozumie.